Jeśli pomadka Dior kosztuje 230 zł, a Hermes, czyli najbardziej luksusowej marki, 350, to ile zapłacimy za pomadkę Louis Vuitton? A. 330 zł, B. 470 zł, czy C. 600 zł? 600. Dokładnie dziś startuje sprzedaż pierwszych kosmetyków do makijażu marki Louis Vuitton. Będzie to 55 pomadek LV, to 55, dwa wykończenia, satynowe i matowe oraz 10 balsamów. I każdy z nich będzie po 600 zł. I się zastanawiam, co jeszcze oprócz pomadkowania te pomadki robią, że tyle kosztują. W późniejszym terminie wejdzie 8 paletek cieni, takie po 4 sztuki ułożone w ten kwiat monogram. 9 stów. Na tych zdjęciach one wszystkie wyglądają, jakby były satynowe lub półsatynowe, jakby w złym sensie, tak jakby były takie po prostu z targu. Trochę vibe makijażu Britney tutaj, ale ona tutaj jest iconic. Jest coś, co zapowiada się dobrze. Kosmetyczki. To tutaj kółeczko, ten mikrokuferek, to tutaj na piątkę. Jest tylko jeden powód, dla którego ja chcę je dotknąć, bo myślę, że zdjęcia, które robią tym produktom, są po prostu słabe. I tym powodem jest ta pani, czyli Pat McGrath, która jest dyrektor kreatywną powstania całego tego make-upu. A teraz napiszcie, co musiałaby robić pomadka, żebyście rozważyli jej zakup za 600 zł. Puśćcie wodze fantazji.